Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, witam Was bardzo serdecznie. Yy, dzisiaj chciałbym z Wami omówić temat dat i zapowiedzi. Yy, dnie w sumie, takie dni. Myślałem sobie tak w myśli, jak sobie szłem i zaplanowałem sobie wszystko, jak będą mniej więcej wyglądać odcinki. Yy, jakbyście słyszeli jakieś szumy, jakieś tam, nie wiem, jeszcze coś innego, no to przepraszam. Ale natomiast chciałbym wam powiedzieć, że w przedziale, czyli od jutra, od piątego maja, nie, od piątego do siódmego maja nie będzie odcinków, ponieważ będę zajęty konkursami, które będę wykonywał. Będę musiał jeszcze wykonać swoje jeszcze tam zadania, jeszcze coś innego, wiadomo, bo takie moje sprawy, więc dwa dni mi to na pewno zajmie. Od ósmego do jedenastego maja planuję nagrać po jednym odcinku, bo ja nie, nie wiem, czy zauważyliście, że tak co dwa dni nagrywam jeden odcinek. A w sumie od przedziału ósmego do jedenastego maja będą y, po jednym odcinku, na pewno jedno dziennie. Y, w przedziale od dwunastego do dziewiętnastego maja będziemy robili przygotowywania i po prostu będą blogi na zewnątrz. A od dziewiętnastego do dwudziestego maja planujemy nagrać odcinek, właśnie dwa odcinki w sumie, w domu, takie poopowiadać wam, wiadomo. dwudziestego pierwszego maja planuję nagrać jakiś tam, yy, planuję nagrać tam jeszcze jakiś ten live urodzinowy.
Zawsze się
Live urodzinowy, ponieważ on będzie dla mnie w sumie bardzo ważny. Ale oczywiście, tak jak mówiłem, piąty, siódmy maj nie będzie odcinków, wiadomo, będę zajęty. ósmy, jedenasty maj po jednym odcinku, od jedenastego do ósmego do dziewiętnastego będą właśnie takie blogi na zewnątrz, wiadomo, już przygotowałem. Myślę, że zrozumieliście. A myślę, że w czerwcu y, odcinki będą pojawiały się według Was częściej. E, oczywiście, że tak, będą się pojawiały częściej, po dwa odcinki dziennie. Będą to już głównie odcinki właśnie z mojego życia. Prywatnego też może, ale nie za bardzo, takie bardziej w domu, takie bardziej w domu blogi będę nagrywał, yy, takie na przykład jak, nie wiem, nagrywam jeszcze jakieś blogi o mnie, też coś takiego planuję zrobić, jakieś poradniki, a w wakacje będą głównie nagrywanie, nagrywanie właśnie ekranu. Tak jak wcześniej zaczynałem już w kwietniu moją działalność nagrywania filmów na, na nagrywaniu ekranu. Dzisiaj Będzie wyglądało to tak, że... Znaczy dzisiaj, nie wiem, czy to powiedziałem, nie wiem, chyba tak. W czerwcu i w lipcu będą, i będą pojawiały się takie odcinki, w którym po prostu będziemy nagrywali ekran, czyli Minecraft, wiadomo, jakieś poradniki, jeszcze jakieś inne gry, inne gry, które po prostu będziemy chcieli nagrywać i w taki sposób właśnie planuję to zrobić. Tak więc słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zostawcie dzwoneczek, ponieważ będą pojawiały się coraz częściej odcinki i będą one coraz lepsze. Jak coś to cześć i pa!